W PGNiG Superlidze kończymy ciekawy listopad. Oto 12. seria spotkań. Odwiedzamy Opole, gdzie Gwardia zagra z Energą MKS-em Kalisz. Kibiców Szczypiorniaka wita Krzysztof Bandych. Dobry wieczór. Podobnie jak Państwo liczę na ciekawe starcie, wszak spotykają się sąsiedzi z tabeli. Spokojnie Kaliszanie, było zwyczajowe powitanie atakujących i broniących. W tym meczu Jędrzej Zieniewicz na lewym rozegraniu, zawodnik, który bardzo dobrze zna realia opolskiej piłki ręcznej, tutaj wchodził na poważnie do PGNiG Superligi. No jest pierwsze trafienie, bez trafienia w meczu z MMTS-em, tam była jedna próba, niezakończona powodzeniem. Pedryc wyłuskali piłkę, Drej, popatrzmy, no mam wrażenie utrudnił sobie wykończenie akcji skrzydłowy Energii MKS-u. No. Czy czekało? Mączka naprzeciwko Kusa, fenomenalne dogranie do Jankowskiego. I cały czas Kaliszanie ostrzegani o grze pasywnej, ale poradzili sobie fenomenalnie. Kapitalne dogranie Pilitowskiego do Krępy. Drej napędził akcję, Pilitowski blisko straty, jest piłka cały czas dla Gwardii, Wojdan w kontrze. Czekał, czekał, być może za długo, no i Szczecina tym razem fenomenalnie interweniuje. Ostrzegani o grze pasywnej Kaliszanie, Krępa będzie wznawiał. Jak to rozwiąże? Malcher wyczuwał intencje, mogą prowadzić, jeżeli tylko trafią do bramki Krzysztofa Szczeciny. Morawski, Morawski do 6. metra. No chyba trochę zlekceważony przez rywali, nie było dojścia, nie było ataku, wykorzystał przestrzeń, kapitalne wejście. No i bramka była formalnością, a teraz kontra Gwardii Opole, no i nie odskoczą na dwa trafienia, chociaż Michał Ścisłowicz miał kapitalną okazję. No jeżeli teraz trafią do siatki, to mogą zakończyć pierwszą połowę prowadzeniem różnicą dwóch bramek. Zieniewicz, no ale droga do powodzenia może być spadzista i śliska. Sędziowie ostrzegają o grze pasywnej. Zieniewicz próbował, nie powiodło się, jeszcze sporo czasu mają Opolanie. Kilka sekund pozostaje. No nie mam pojęcia, drodzy Państwo, co tutaj wykonali. No i o mały włos nie stracili jeszcze jednej bramki w końcówce. No tutaj trzeba takie rzeczy inaczej rozwiązywać. Zagubił się Paweł Stępin w ostatniej akcji Gwardii Opole. W pierwszej połowie Kaliszanie w ciągu kilku sekund mieli jeszcze szansę, żeby oddać rzut. Morawski. Kawka. Kolejne trafienie, to już piąta bramka Wiktora Kawki w tym meczu. Jeszcze Pilitowski, jeszcze raz Zieniewicz, dobrze, Lelek, kapitalna interwencja podwójna, no bo Krępa dobijał rzut rozgrywającego. Zastanawiam się, czy jest sens, patrząc jak się porusza. No dzisiaj może problemów nie będzie, no ale jutro będzie wiadomo, co ze stawem skokowym. Nie ma bramki. Nie ma bramki Energii MKS-u Kalisz. Niezła to była okazja. Tak, także i tym razem nie będzie, bo Lelek popisowo zatrzymał Mateusza Góralskiego. Wspaniała interwencja.
Bracia Pilitowscy, niedokładnie, ależ błąd Konrada Pilitowskiego, będzie kontra. Kawka rozejrzał się, czy warto. Widomski. Hryniewicz trafia, pierwsze trafienie. Znowu Zieniewicz, jeszcze Maciej Pilitowski błyskawicznie do prawego skrzydła, no i Drej trafia. To może być bramka, która już pozbawi nadziei i złudzenie ekipę z Kalisza. Zobaczymy, czy tak będzie. Mączka, Kawka, ostrzeganie o grze pasywnej. Kawka trafia! Wspaniały rzut. Kapitalnie to zrobił Wiktor Kawka. No dzisiaj dłuższa słomka wyciągnięta. No i dzisiaj kapitalny mecz. Pozostaje pół minuty gościom. Bekisz. Bardzo ładnie, bardzo szybko zakończona akcja. Zawodnik wypożyczony z Łomży Industrii naprzeciwko Krzysztofa Szczeciny. Wychowanka kieleckiego klubu. Jest Syrena. No zatem Zubac. No jeszcze poczeka na pierwszą bramkę w PGNiG Superlidze. Była znakomita okazja, no ale niewykorzystana przez Chorwata. Tak czy inaczej ten rzut nie mąci zasłużonej radości Opolan. Mateusz Lelek zatem odbiera nagrodę. Młodzieniec być może trochę onieśmielony, trochę zdziwiony, no ale trzeba pielęgnować dobre momenty na placu gry. Drodzy Państwo, proszę oglądać ostatnie mecze PGNiG Superligi w tym roku kalendarzowym. Jeszcze trochę emocji przed nami. Za dziś już Państwu dziękuję. Krzysztof Bandych, pozdrawiam. Do usłyszenia.